Wyglądamy jak dwa bandyty, ja wiem o tym. Co my dzisiaj mamy? Niedzielę. Mamy dzisiaj niedzielę 20 marca. Pierwszy dzień wiosny, niedziela palmowa. Ja jako boży bojownicy, chciałem powiedzieć, jako chrześcijanie. Nie, bo ta trylogia husycka mi się ciągle wcina. Jako chrześcijanie postanowiliśmy oświęcić dzisiaj pole. No i co? Jesteśmy na polu i będziemy kopać. No co z tego wyjdzie? Pewnie nic. Zawsze jak wstęp nagrywamy, to gówno z tego wychodzi.
Ale para jest.
Para oczu, kurde.
Para jest.
Para jest.
Moc jest.
<laughs> Moc jest z nami. No zobaczymy.
Dawno nie byliśmy razem.
No, można powiedzieć, że w końcu otwieramy sezon tak na dobrą sprawę, bo pojedyncze otwarcie sezonu okazało się ogólnie rzecz biorąc w sumie do dupy, bo i u Darka niespecjalnie, i u mnie niespecjalnie. Nie wiem, liczymy dzisiaj na jakieś sreberko w miarę współczesne do maksymalnie 1800 roku starego. Nie liczymy na nic starszego, na tych polach nigdy nic nie wyskakiwało. My ciągle, ciągle walimy głową w mur na naszym baszal.
<laughs> Na baszal.
No i co, zobaczymy jak będzie. Korzystając z okazji, zwykle standardowo, zacznę, bo oni się najbardziej ostatnio dopraszali. Pozdrawiamy całą LGP. Bardzo serdecznie i bardzo ciepło Was pozdrawiamy. Tym bardziej serdecznie, tym bardziej ciepło, że wybieram się do Lublina. W związku z tym będę Wam w dupę mocniej wchodził, żebyście mnie gdzieś zaprosili na jakieś fajne pole, żebym mógł coś fajnego w końcu znaleźć w Polsce. Bo na Dolnym Śląsku było tak przeciętnie, powiem szczerze. Ale to nie wina ludzi, którzy mnie prowadzili, bo tereny świetne były i tak dalej, tylko po prostu jest bardzo mocno przechodzone, no, co tu dużo mówić. Pozdrawiamy naszego Tesaurusa oczywiście. Pozdrawiamy wszystkich, którzy nas lubią, oglądają. Panów, panie, panie, panów. Jest włączone. No i tyle, no. Czy coś pominąłem?
No możemy jeszcze pokazać fotkę naszego dzisiejszego fielda.
To zrobimy zaraz drugi ten, bo muszę kamerę zmienić, a mi się nie chce przekręcać. Pogoda dzisiaj była taka bardzo nieciekawa. Rano jak wyjeżdżałem, bo było tak jakoś ponuro strasznie, dojechałem pod Klitrą i się... No i co? I widzicie, jak się zrobiło słonecznie, bardzo ładnie, jakoś tak bardzo optymistycznie. Trochę życia i energii w nas to pchnęło. No to jest pole, na którym będziemy zaczynać. Przy samej drodze. Pierwsze malutkie. Zobaczymy, co będzie wyskakiwać. Nie będzie wyskakiwać. Pójdziemy na tamto, trochę większe, opierające się o ten tam pas drzew z lekkim wzgórzem i podmokłym terenem, lekko w tym. Tam u dołu Za tym drzewem tam z tyłu jest poniżej, dużo poniżej jest jeszcze river, sobie płynie. Bardzo nam znany, na który nam zawsze bardzo fajne rzeczy wyskakiwały, ale na tych polach tutaj byliśmy przy tym riverze. Już u tego raz tylko i była totalna klapa, więc dzisiaj nie spodziewamy się w sumie niczego. Będziemy dzisiaj oddychać, będziemy dzisiaj spacerować, robić kilometry, mile, czy jak to tam zwać, tysiące kroków mam nadzieję.
Dokładnie.
No i wszystko. I God bless you.
Dokładnie.
Do zobaczenia później. Darek ma pierwsze sreberko, ale nie moneta. My mamy grudkę, w której już coś widać. I będziemy otwierać. Standardowo. O, już wypadło. Oj. Oj. No jest. Chyba guziczek. Chyba guziczek. No jasne. Guziczek. O, pierwsza znajdka. Guziczek jest. No, jak jest guziczek, to jest dobrze, bo coś się działo. Guzik. Współcześniak.
No.
No.
Typical angielski.
Typical English button. Łaziliśmy po tamtych dwóch polach. Nic, same śmieci. Ale widać, że nie było ułożone raczej, bo za dużo tych śmieci po prostu jest. Po prostu żadnego pieniądza, nic, żadnego coina. Nawet żaden papierkowy się kurde nie trafił. Nic. No i tu taka rzeczka sobie płynie. Taki strumyczek, odwodnienie z pola pewnie zrobione czy coś. Przejście takie. Leżą takie właśnie skalne bloki tutaj zrobione.
Uśmiechnij się.
<laughs> Starczy tych uśmiechów. No i kurczę co? I przy wyjściu z tej kładki, ala, na samym wierzchu mamy, co mamy? No mamy trzy pensy. Free pensa mamy 1800, który to jest?
86.
1886.
1886, ładnie.
No. Wiktorynka. No i co? No pierwsze srebro jest dzisiaj, tak? W dziwnym miejscu. Jeśli by wziąć pod uwagę, że tu nie było tej kładki kiedyś, ten rów został zrobiony bardzo niedawno, a tak by należało przewidywać. I to leżało na swojej oryginalnej głębokości, to znaczy, że wszystko, co tutaj mamy, to jest narzut, co oznacza, że jest poza detektorem kompletnie. I to jest ten, kurwa, zły aspekt tego znaleziska. Ej, stój, stój, nie odwracaj się, nie odwracaj się. Odwróć się, odwróć się, odwróć się. Kolega chodzi w firmowej bluzie. Żeby nie było. Właśnie. A ja dzisiaj nie mam firmowej bluzy. Trochę dostała łopatą ta trzypensówka, niestety, no bo była w takim miejscu, gdzie kamienie i tak dalej, no. Ale jest, no co, no trzeba się cieszyć, no. Pierwsze sreberko dzisiaj, więc może, kto wie. Darka Dołek. Darek twierdzi, że ma pierwszą monetę. No i tu jest.
No sorry.
Chyba. No jest moneta. I jest sreberko.
Jest moneta. Jest srebro?
Chyba. Nie.
Nie jest srebro, ale jest moneta.
Jest George.
George'ik jest. Który? Data, bo jest ważna. W tej chwili, żebyśmy wiedzieli.
Half penny.
Half penny to będzie 1900. Ship?
Nie, nie, nie ship. To jest George V. 1919.
Jak myślałem. Ręce ci się trzęsą. Piłeś coś?
A co to?
To wypij może. Dobra, w drugą stronę.
No tak, taki. A, tu z drugiej strony to mało co widać.
Standardowo. Ta.
Ale jest.
Rzymianka. Ale jest.
82 sygnał u mnie.
Jak to można chodzić z czymś takim? I tak sobie właśnie chodzimy, jeździmy, szukamy nowego pozwolenia, bo na poprzednim było tak kiepsko. <laughs> Kurczę, całkowicie przez przypadek to było na zasadzie skręć w lewo, skręć w prawo, jedź tutaj, jedź tutaj, zobaczymy co się pokaże. Trafiliśmy w bardzo ciekawe miejsce. Miejsce jest ciekawe, ponieważ jesteśmy w tej chwili na placu tuż przed domem, który ma bardzo ciekawą historię. Jest to ten taki niby pałacyk, niby dom. XV-XVI wiek, tylko i wyłącznie. No i się zastanawiamy, czy jest szansa, żebyśmy dostali jakieś pozwolenie. Rozmawialiśmy z człowiekiem, który, starszym panem, przemiłym, nawet nie wiem jak ma na imię, który właśnie wrócił z kościoła, chodzi o laseczce. No nam troszkę opowiedział tutaj o tym miejscu i powiedział, żebyśmy poczekali na właścicieli, bo oni tu zaraz przyjadą i jest duża szansa na to, że dostaniemy jakieś pozwolenie. Więc co, no poczekamy, no bo przecież głupotą by było nie poczekać. Tu wam ciekawą rzecz pokażę. Chodź, Dareczku, przejdziemy się tędy, bo tu wiesz, słońce trochę świeci, jak będę z cienia, to będzie lepiej może widać. To jest stara stadnina. Na dole były oczywiście trzymane konie przez właściciela, który tu nie mieszkał, który jest jakby użytkownikiem był całego tego terenu. On tylko sobie przyjeżdżał, konie tutaj trzymał, a na górze były pokoje i mieszkała służba sobie. Jest 12 drzwi czy ileś i tu wszędzie mieszkała służba na górze. Mnie to, powiem szczerze, bardzo przypomina zabudowania z pewnego zamku w Polsce. Tylko nie mogę sobie przypomnieć, który to był zamek. <laughs> Ale bardzo podobnie wyglądały właśnie takie pomieszczenia gospodarcze. Popatrzcie, ten dom jest naprawdę przepiękny. Ja nie chcę za bardzo filmować wnętrz. Nie powiem też do końca, gdzie to się znajduje. Wszystko wygląda, widzicie jak wygląda, no po prostu jest masakra. Nie wiem, czy tu się da zajrzeć. Nie da się zajrzeć. Są szpary, ale nie na tyle, żeby było można zobaczyć, co jest za.
Wszystko jest w takim stanie chyba, no po prostu z tego okresu, no. Okna zostały może wymienione tylko i to też nie wszystkie. Dom jest strasznie wysoki. Widzicie ten hall, te okna tutaj, tym wystającym, tym. Przecież kotary mają długość 3 metry przynajmniej. Masakra. Coś pięknego. No nie powiem oczywiście, czym takie pola dookoła mogą obrodzić. XV-XVI wiek. Hamery z XV wieku to już naprawdę bardzo fajna sprawa. Darek miałby pierwszego swojego hamera, jestem pewny na 100%. Ale czy dostaniemy pozwolenie? No, powiem szczerze, że ja jestem sceptycznie nastawiony do takich rzeczy. Uważam, że bardzo często ludzie bogaci mają wyrąbane na szaraków. Aczkolwiek z kolei przykład naszego Błażeja kochanego, który nie ma problemów z załatwianiem pozwoleń w takich miejscach, wskazywałby, że może nie do końca. Ja ciągle pokazuję tą stadninę, bo ona mi się cholernie podoba. Może nawet bardziej niż sam dom. Po prostu to, co tutaj jest, to jest po prostu masakra. To jest rzeźnia. Popatrzcie sobie sami. To jest takie miejsce, które... Powiem szczerze, że nawet gdybyśmy nie dostali pozwolenia, to ja już mogę dzisiaj wracać do domu. Moje zapotrzebowanie na piękne rzeczy zostało nasycone. Nie, czyściutka woda. No napić może bym się nie napił z niej, ale... Ty, zobacz, a my możemy sobie tędy przejechać. Jakbyśmy tędy zjechali po tej wodzie, to by... Ale to by był dla Heni, kurde, no szał. Ale ona by się cieszyła. Moja Henia. <laughs> Piękna sprawa. No tu jest po prostu... Powiem wam, że jest szał. Jest szał.
No, w lecie jeszcze ładniej, bardziej zielono.
Jest pięknie. Dobra, kończę kręcić, bo prawie już 5 minut o niczym jest, jak zwykle. Muszę zrobić parę zdjęć, bo być może, że je dzisiaj nawet wrzucę. Niestety, na tamtym pięknym, kurczę, przy tym pięknym pałacyku, jakkolwiek by to nazwać, hacienda, pałacyk, cokolwiek to było, nie doczekaliśmy się właścicieli, stwierdziliśmy, że nie ma szkoda marnować czasu. Dzisiaj taki piękny dzień, że po prostu, no szkoda. No i co, i na wydrę, jak ja to mówię, na wydrę totalnie, to tak pojechaliśmy gdzieś tam, kurczę, znaczy wiemy gdzie jesteśmy, ale wjeżdżamy na farmę, kurde, gościo wyjeżdża, pytamy się o permission, on mówi, nie ma problemu, dwa pola, pokaż. Pokaż jakie. Wszystko tam do dołu, aż do linii drzew. I tutaj drugie obok możemy robić. Po tej stronie. Po drugiej stronie są owce, dlatego nas nie wpuścił, ale... <laughs> Oczywiście, że to nie znaczy, że cokolwiek tu znajdziemy. Ale jakżeż tu przyjemnie jest. Ja pierdzielę.
Pięknie tutaj jest, naprawdę.
No jesteśmy obok bardzo starego miasta, obok Waddington. Bardzo stare miasto. Myślę, że który wiek miasteczko?
XIII wiek.
XIII wiek miasteczko. Bardzo blisko. Aczkolwiek nie wiem, czy aż tak blisko, żeby coś tu było ciekawego. Nie wiadomo, czy ktoś tu był wcześniej, czy nie. Znając życie, to już wszędzie, wszędzie byli, ale kto wie, może dzisiaj Darek znajdzie swojego pierwszego hammera? A może ja znajdę swoje pierwsze złotko dzisiaj. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, trzymajcie się. Dasz dół. Na razie jakieś śmieci w sumie tylko, ale mam bardzo fajny, ciekawy guziczek z głową jelenia. Tak jakby. No, coś takiego. No właśnie. Na bezrybiu i rak ryba. Coś czuję, że tu będą fajne fanty dzisiaj. Mam takie wrażenie. Oby. Zobaczymy. Na razie jest ciekawie. Zobaczymy, co z tego dalej będzie, no nie? No, dzisiaj tak pogoda jest naprawdę piękna. Ja wykopałem jeszcze tutaj chyba ze 2-3 moniaki. Guzik jeden albo dwa, nie wiem. Ale byka pojechała, łała. Dobra. A tu mamy, proszę Państwa, dołek. I w tym dołku, nie wiem, czy nie dziabnąłem łopatą, niestety. Ciężko się kopie, bo dużo kamieni i korzeni. Ale mamy sreberko. Mamy sreberko. No i cóż. Zaraz Wam pokażę, jakie wyciągnę. Muszę do tego użyć troszkę ciekawych metod. Muszę je podważyć. Nie mam małej łopatki, którą sobie miałem kupić. Jest cholernie niezbędna. No nic. Spróbuję to nagrać jakoś może. Złapmy tą ostrość. Nie wiem, czy to będzie mądrze. Jest. Dobra. Nie dotykając. Nie dotykając. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. O, jest, jest, jest. Floren, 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 floren. Tak czułem po wielkości. Ale masakra. A nie mam szczoteczki dzisiaj, zostawiłem. Pięknie. Pięknie. Jeden floren. 1921. George V. Panowie. Darek! George V Floren Silver! <laughs> Super, super, super. Piękna sprawa. Dobrze jest. Takiego nie mam. Piękny jest. O, jest cudowny. Super, super. Uuu.
No panowie, myślałem, że się dzisiaj nie doczekam srebrnej monety. Marcin mnie już pobił, już dwie znalazł dzisiaj. Florena znalazł George'a V i Wiki. A ja dzisiaj wracam z czymś takim. Z czymś takim wracam, już wam pokażę. Taki kurczę. George III, pół korony. 1819. Położę tutaj. Piękna moneta. Naprawdę, kurde, po moje najlepsze srebro w Anglii. Z takich większych. Piękny, wyraźny. Wyraźne te włosy są tutaj na tym sreberku tego George'a III. No zwątpiłem dzisiaj. Mówił mi Kuba z LGP, nie wracaj bez srebra po tym weekendzie. I kurde, i spełniło się. Spełniło się w końcu. Naprawdę.
Piękne, piękne, piękne. Ma George'a III srebro. No idziemy zobaczyć. Trzeba zobaczyć. Z której Wiktorii? <laughs> Zobaczcie uszczęśliwionego Darka. Ma w końcu srebro, kurde.
Ale jakie to jest srebro?
O kur...
George III, korona.
Dobrze pamiętam, że to dosyć rzadkie?
No, korona, George III nie.
No.
Ale to jest piękny.
O wow.
Piękny.
Floren wiem jaki.
To nie jest floren, korona.
Korona?
Korona.
Kurczę, za...
Albo pół korona, albo korona. Wysoko 95. Jaka moneta, Jezus Maria.
Ja wiem.
Jezus. Tydym.
Piękna, jeszcze większa od mojej.
Nagraj to.
Jeszcze piękniejsza.
Strzelam z łuku. Ustrzeliłem z łuku.
<laughs> Ale wariat, ale piękna. Uuu. Ja mówiłem, że tu się dzisiaj będzie działo. Czułem od razu, czułem, miałem przeczucie.
Piękny. 1819.
Ależ piękna. No i znowu mnie pobił na głowę, sukin kot. Moje dwie się chowają przy tym.
Na środku. Na środku pola.
Jak zwykle, kurde, trzymaj. <laughs> Obściskuje mnie pedał jeden.
Czekaj.
Nikt nie widział, nikt.
Ale jest korona, albo pół korony.
<laughs> Ależ piękna, ależ piękna. No wyczyść, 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 bo już sobie paluchy wybrudziłem. Strasznie, strasznie. Jakie wielkie, ja pierdzielę, jakie piękna. Pokaż mi ją jeszcze raz. Ależ piękna. No popatrzcie sami, piękna jest.
No to film musisz zrobić.
Jaka piękna. O matko.
Piękna.
Machnią? <laughs> Machnią? Ja ci dam nakręcaną żabkę, chcesz?
Ty, nie dziabłem ją?
Nie, ona taka była dziabnięta.
Taka by.
To jest stare dziabnięcie.
No, to nie jest moje.
Nie, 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 no było idealnie obklejone z tej strony, więc...
No, ją wymyję, nie mam tej.
Wow! Idę kopać, bo normalnie co tu się dzieje. Darek, ty wariacie.
W końcu mam!
Ja pierdzielę, ale szczęśliwy.
Niedziela palmowa! Niedziela palmowa, panowie!
Palma to ci wali na dekiel, ale mnie by też waliła, kurde, nie ma co się dziwić, piękna moneta. Kurde, ale piękny strzał. Ale się dzieje, dzieje się, kurde, to dzisiaj to chyba do zmroku tu nie zejdziemy stąd. Normalnie. Nic, ja idę zobaczyć, coś tam kopię, jakiś sygnał, który jest pewnie niczym ciekawym, bo no takim nisko biło, więc spodziewam się jakiegoś gówna. Jak coś będzie ciekawego, to dam znać, a jak nie, to nie. No ale szczęśliwy, szczęśliwy, dobrze. Piękną mam monetę, znowu mnie przebił. Ale trudno, co komu pisane, temu jest, temu bum. Widać, ja mam może szczęście w miłości. Ha, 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 ha. Dobry dowcip. Coś. Sprawdzamy, gdzie mamy sygnał monetowy. Fajnie, bo jest ciągle w dołku, chociaż już mniej monetowy niestety. Ale może być pod ukosem. No niestety.
Jest, niestety.
Nie tym razem. Zawsze jak przyszykowujemy się i bierzemy się do nagrywania, to blacha jakaś.
Kawałek blachy.
Tak. Ale z numerkiem. O, jest numerek.
Ty, taką blaszkę ja też znalazłem tutaj.
I tu coś pisze nawet.
No, coś jest na blaszce.
99500. I coś tam 1900 któryś. No takie.
To do następnego dołeczka.